Hej kochani, to znowu ja, SiemaTuMarek. Chciałabym wam po prostu powiedzieć stop hate. Ludzie, co z wami? Nie dość, że ja po prostu patrzę sobie na YouTube, a tam kurczę hejt dla ZafireLPS. Proszę was, przestańcie, bo to nie jest w porządku. To jest po prostu zwykła youtuberka, która nagrywa pet shopy, tak jak ja. Nic o niej prawie nie wiecie, więc nie stwierdzajcie faktów, o których nawet nie wiecie. No, mówicie niby, że kupuję sobie subskrypcję. Skąd wiecie? Skąd to wiecie? No to jest nieprawda. Naprawdę. To jest naprawdę nie fair, że tak robicie, bo gdyby wam tak ktoś zrobił, to co byście sobie pomyśleli? No właśnie. To sobie wyobraźcie, jak Zafira musi się czuć. To, że na filmikach się z tego śmieje, nie znaczy, że w głębi serca nie jest jej smutno. Ludzie, mówię wam, stop hate.